To jest i szkoła, i przedszkole dla pięciuset dzieci. Budynek jest prawie gotowy. Wykonawca w tym momencie skupia się na robotach wewnętrznych. W zasadzie położone są już tynki, położone są wylewki. Niebawem rozpocznie się biały montaż. Przygotowywane jest ogrzewanie do uruchomienia, więc powoli, powoli zbliżamy się do końca. Zgodnie z harmonogramem do połowy tego roku ta inwestycja ma być zakończona. Jeśli chodzi o kwestię na zewnątrz, no to już rozpoczął wykonawca realizację układu drogowego. W zasadzie można powiedzieć, że to jest bardziej taki układ pieszy niż drogowy. Oczywiście też będą miejsca postojowe. Przygotowywane jest do budowy już boisko. Niebawem zaczną się prace przy placu zabaw, więc powolutku, powolutku i w środku, i z zewnątrz zbliżamy się do końca. Pierwotny plan mówił o tym, że to będzie połowa dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Już wiemy, że to będzie ten rok, połowa tego roku. Rada Miasta podjęła już uchwałę o utworzeniu tej placówki szkolno-przedszkolnej. Ma ona już swój numer. Niebawem ruszy rekrutacja, także wszystkie te osoby, które tutaj mieszkają w okolicy, będą mogły już zgłaszać swoje dzieci do tej szkoły.